Cześć, mam na imię Justyna, jestem trenerką personalną i trenerką medyczną i dzisiaj zrobimy sobie wspólnie rozgrzewkę przed treningiem Full Body Workout. Jest to taka rozgrzewka, która rozgrzeje całe Wasze ciało, także mam nadzieję, że Wam się bardzo spodoba. Zaczynamy od pozycji czworaków. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami na szerokość bioder. Głęboki wdech nosem, plecy wklęsłe i spokojny wydech również nosem, plecy okrągłe. Wdech. Kość ogonowa skierowana do sufitu i wydech. Kość ogonowa w dół. Jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. Zatrzymuję się w pozycji neutralnej, brzuch delikatnie napięty, prawa ręka idzie do przodu, lewa noga do tyłu. Wyobrażam sobie, że na dolnych plecach mam piłkę tenisową i staram się jej nie zrzucić. Zmieniam stronę. Także miednica jest stabilna. Ręka ciągnie do przodu, noga do tyłu. Chwilę zatrzymuję się i wracam. Cztery powtórzenia jeszcze. Trzy. Postarajcie się patrzeć w dół. Jeszcze dwa razy. I ostatni raz. Ostatnie powtórzenie. Zatrzymuję się, nadal pozycja czworaków. I teraz utrzymuję ręce wyprostowane w łokciach. Delikatnie opuszczam klatkę piersiową. Wyobrażam sobie, że moje łopatki zbliżają się do siebie i odpycham się od maty. Właśnie staram się skupić na tej przestrzeni pomiędzy łopatkami. Staram się ją wypychać do sufitu. I znów klatka piersiowa opada, łopatki zbliżają się do siebie i góra. Jeszcze dwa razy. Dół. Zwróćcie uwagę, że moje ręce są cały czas wyprostowane w łokciu. I zatrzymuję się w połowie drogi. Poprawiam pozycję, odsuwam barki od twarzy, poprawiam dłonie, stopy są teraz aktywne i staram się unieść kolana kilka centymetrów powyżej maty. Przytrzymuję trzy do pięciu sekund i odkładam. I znów. Kolana idą delikatnie w górę. Cały czas piłka tenisowa w mojej wyobraźni jest na moich dolnych plecach. I dół. Ostatni raz. Odkładam nogi, ustawiam teraz prawą stopę z przodu. Prawa noga jest z przodu. Mam mniej więcej kąty proste za kolanami. Wychodzę biodrem do przodu. Stopa z przodu jest cały czas przyklejona. Lewy pośladek delikatnie napina się. Cofam biodro, prostuję nogę z przodu. Delikatnie pochylam się do prostej nogi. I znów biodro idzie do przodu i cofam biodro, pochylam się do prostej nogi. Jeszcze trzy powtórzenia. Z tej strony trzy. Ostatnie dwa.
I jeszcze raz. Tempo w miarę dynamiczne, tak żeby faktycznie poczuć pobudzenie. Zmieniam sobie stronę. Wychodzę biodrem i cofam biodro. Staram się delikatnie pobudzić właśnie nogi, biodra do treningu. Ostatnie dwa powtórzenia. I jeszcze raz. Noga wraca do tyłu, wracamy do pozycji czworaków i prostujemy nogi. Prawa noga długi krok do przodu, ustawiam stopę na zewnątrz od prawej dłoni i pięć razy staram się otworzyć do nogi z przodu i delikatnie sięgnąć w przeciwną stronę. Patrzę za dłonią. Jeśli ta wersja jest dla mnie nieco za trudna, zawsze mogę odłożyć kolano tylnej nogi na matę i nadal wykonywać je razem. Zatrzymuję się, brzuch aktywny, cofam nogę, chwilę przytrzymuję pozycję i zmieniam stronę. Pięć powtórzeń, pięć otwarć do nogi, która jest z przodu. Ostatni raz. Góra, dół, odkładam dłoń. Brzuch napięty, noga wędruje do tyłu. I teraz pójdziemy nieco wyżej. Nogi są proste, dłonie idą krok po kroku w kierunku stóp. Staram się utrzymać nogi proste, wklejam pięty w ziemię i powoli, kręg po kręgu, przechodzę do pozycji stojącej. Zaczniemy sobie od stabilizacji. E, przyda się zwłaszcza, jeżeli macie w treningu zaplanowane ćwiczenia jednonóż. Prawa noga do góry, prawe kolano na wysokości biodra. Staram się aktywnie trzymać brzuch i wyciągać się cały czas ku górze. Czubek głowy, czyli ten punkt, ciągnie do góry. Jeżeli z tą pozycją nie macie problemu, dołóżcie jakiś element dynamiki, na przykład tak jak ja, wymachy rąk góra-dół. Zmieńcie stronę. Prawa stopa teraz przyklejona do ziemi, lewa noga wysoko, kolano na wysokości biodra, aktywny brzuch, wyciągam ciało ku górze i jeśli mogę, dorzucam ruch rąk. Mogą być to zwykłe wymachy, możecie tutaj oczywiście sobie wybrać jakiekolwiek inne ruchy rąk. I zatrzymuję się. Pozycja teraz przysiadu, stopy odrobinę szerzej niż szerokość bioder. Siadam dwie trzy sekundy w takiej pozycji przysiadu, kiedy moje biodra są na wysokości biodra. Staram się zejść głębiej, do nieco głębszego przysiadu. dwie trzy sekundy tutaj, przyklejam dłonie do ziemi, prostuję nogi Podwijam głowę i powoli góra. I znów. Raz, dwa, trzy. Głębiej. Raz, dwa, trzy. Przyklejam dłonie. Skłon. Raz, dwa, trzy. Powoli góra. I ostatnie powtórzenie. Raz, dwa, trzy. Piętro niżej. Głęboki przysiad. Rozpycham kolana. Raz, dwa, trzy. Przyklejam dłonie do ziemi. Prostuję nogi. Raz, dwa, trzy. Powoli wracam do góry. Prawa noga teraz z przodu. Lewa robi długi krok do tyłu. Stopy są równolegle. Z tyłu pięta w powietrzu. Ręce z boku. Obie ręce ciągną do przeciwne, w przeciwne strony, do dwóch ścian. Delikatnie aktywne plecy i ramiona. Jednocześnie staram się zejść w dół i skręcić w kierunku nogi, która jest z przodu. Wykonajmy wspólnie dziesięć powtórzeń. Dwa. Kolano z tyłu schodzi w kierunku podłogi. Staram się nie skręcać tylnej stopy. Z przodu stopa przyklejona. Klatka piersiowa i wzrok, wszystko skręca w kierunku nogi, która jest z przodu. Jeszcze pięć powtórzeń. Cztery. Postarajcie się utrzymać delikatne napięcie pomiędzy łopatkami. I spokojnie zmieniamy stronę. Druga noga jest z przodu. Prawa długi krok do tyłu, ręce z boku, aktywne plecy i ramiona, brzuch. dziesięć razy schodzę w dół i skręcam do nogi, która jest z przodu. Mam nadzieję, że powoli czujecie, jak nogi, ramiona i plecy rozgrzewają się. Jeszcze pięć, cztery. Ostatnie powtórzenie. Zatrzymuję się, rozluźniam. I teraz, jeżeli macie dużo w treningu ćwiczeń na górne partie ciała, warto rozgrzać ramiona w rotacjach, czyli kąt prosty w łokciu, dłonie idą w dół i w górę. Staram się nie ruszać za bardzo barkami, staram się utrzymać wyprostowaną pozycję. Zatrzymajcie ręce w górze, góra i delikatnie ściągając łopatki dół. dziesięć spokojnych powtórzeń. Jeszcze pięć. Ostatnie dwa. I luz. Mam nadzieję, że czujecie się pobudzeni i rozgrzani. Taki zestaw ćwiczeń możecie spokojnie wykorzystywać jako rozgrzewkę do treningu całego ciała lub jako po prostu taki krótki rozruch w ciągu dnia. Jeśli macie ochotę na więcej takich treści, odwiedźcie mój profil na Instagramie Dobry Ruch Justyna Seifert. Do zobaczenia.